Witajcie. Słuchajcie, to jest nie lada gratka dla, dla majsterkowiczów, dla osób, które chcą zaoszczędzić kilka tysięcy złotych, e, czy tanio naprawić albo e, swoje lampy, czy też e, przerobić wersję U S A albo Anglika na Europę. Ponieważ, ponieważ mam tutaj całą e, niemal lampę, e, po, mówię niemal, <laughs> bo, bo mamy zbity klosz w niej, ale zobaczcie, obudowa jest wręcz nowa, wszystkie uchwyty e, są całe, ta obudowa nie jest popękana, nie była klejona, nie była reperowana. Instalacja nie jest skruszała, e, jeżeli chodzi o e, projektory, e, są w wersji europejskiej. Mm, klosz jest zbity i, i lampa wymaga e, wymiany tego klosza. E, ale jest też idealnym źródłem części, żeby naprawić jakąś inną lampę. Zamiast, zamiast wydawać kilka tysięcy złotych, za tysiąc pięćset złotych e, mam dla Was części lub tą lampę do naprawy. B M W F czterdzieści cztery. To jest seria dwa. Obudowa cała, niepopękana, uchwyty wszystkie całe. Informacje na e-mail motolampy małpa gmail kropka com lub zapraszam Was bezpośrednio na stronę, gdzie znajdziecie sporo lamp w atrakcyjnej cenie na stronie autolampy kropka com kropka p l. autolampy kropka com kropka p l. Autolampy. Zapraszam.